Witam serdecznie, kochani. Dziś święto Szabat Shalom dla Świętej Trójcy. Szabat jest ustanowiony, prawo Boże, czwarte przykazanie Boże. Szabat się zaczyna w piątek po zachodzie słonka i trwa do soboty zachoda słonka. To jest prawdziwy szabat. Czwarte przykazanie Boże, czcij szabaty. Bóg jest wielkim Bogiem, Stwórcą nieba i ziemi, Abba Jahwe. Dał nam prawo Boże, dał nam Biblię i 10 przykazań Bożych. Szabaty są wieczne. Nie niedziela, nie to, co Kościół katolicki, znowu kłamstwo szatańskie. Nie, to jest wielki Babilon. Biblia jest prawdą, Słowo Boże. Szabat jest wieczny, jak trwa na ziemi i w niebie. Dlatego Bóg się nie zmienia, Tatuś Jahwe jest ten sam Bóg Jahwe, Stwórca nieba i ziemi, który stworzył wszystko na tej ziemi. Dał Biblię, Słowo Boże, dlatego dziś jest szabat i czczę, wychwalam Świętą Trójcę w dzisiejszym dniu szabatu. Chwała do Ciebie, Tatusiu Jahwe, Husue i Majak. Halleluja, dla Świętej Trójcy Niebiańskiej. Kochani, czytajcie Biblię i świętą misję i majtuen. Pragnę przeczytać Psalm 149. Halleluja! Śpiewajcie Jahwe nową pieśń, niech Jego chwała zabrzmi w zgromadzeniu świętych. Niech Izrael cieszy się swoim Stwórcą. Niech synowie Syjonu radują się swoim Królem. Niech chwalą Jego imię tańcem, niech grają na bębnie i na harfie. Jahwe bowiem swój lud upodobał sobie, zdobi pokornych zbawienie. Niech święci się radują chwale Bożej, niech śpiewają na swych posłaniach. Niech chwała Boża Jahwe być na ich ustach, a miecz obosieczny w ich rękach, aby dokonali zemsty na ich poganach, ukarali narody, aby zakuli ich królów w kajdany, a ich dostojników w żelazne okowy, aby wykonali na nich zapisany wyrok. Taka jest chwała wszystkich Jego świętych. Halleluja, Tatusiu Jahwe. Psalm 150. Halleluja, chwalcie Abba Jahwe w Jego świątyni. Chwalcie Go na firmamentach Jego mocy. Chwalcie Go za Jego potężne dzieła. Chwalcie Go za Jego wielką dostojność. Chwalcie Go na głośnych trąbach. Chwalcie Go na cytrze i na harfie. Chwalcie Go bębnem i tańcem. Chwalcie Jahwe Go na strunach i na fletach. Chwalcie Go na głośnych cymbałach. Chwalcie Go na cymbałach brzęczących. Niech wszystko, co oddycha, chwali Jahwe. Halleluja, Tatusiu Jahwe. Chwała Ci, Ojcze Niebieski, bo jest jeden Bóg Jahwe. Kochani, czytajcie Biblię, świętą Biblię. Ten dał Tatuś Jahwe, Biblia nasz podjęty wiary. Jeden jest Bóg Jahwe, jeden Mesjasz Jezus Chrystus, to Yahushua HaMashiach i Duch Święty Ruach HaKodesh. Kochani, czytajcie świętą misję i majtły. Baba.